Drama pomiędzy Sylwestrem Wardęgą a Laluną. Podczas drugiej konferencji przed Fame czternaście doszło do dość mocnej wymiany zdań pomiędzy Sylwestrem Wardęgą a Laluną odnośnie afery z podróbkami w butiku Laluny.
Laluna, co ty pierdolisz?
Sylwester Wardęga jako prowadzący nie zapomniał o tym wątku w trakcie samej konferencji. Jednak jak się okazało, Laluna postanowiła nie tłumaczyć się z owych oskarżeń,
Jaką, jakiekolwiek pytanie względem podróbek, peruk z AliExpress mi zadasz, nie dostaniesz żadnej odpowiedzi. Dlaczego? Ja nie jestem na prokuraturze, ja nie jestem na policji, tylko jestem w federacji, kurwa, Fame, po to, żeby się bić, a nikomu tłumaczyć.
co jest w pewnym sensie dziwne, bo na swoich Instastory wielokrotnie powtarzała, że produkty, które ona sprzedaje, są oryginalne i ma własnych producentów.
To teraz kolejne kurwa, jakieś youtuberki się wpierdalają, podrobione rzeczy. To są moje rzeczy, kurwa, za które, które ja wyprzedaję na swoim butiku. A te ciuchy, które są kurwa w sprzedaży, to są wszystko z certyfikatami, kurwa, z, z, z Italii, kurwa. Pod, peruki moje mam z Danii, kurwa. Trzy dni jest dostawa do klientek. Ja mam programy, kurwa, w Królowych Życia mam kręcone programy. Oni byli u mnie w salonach, kurwa, gdzie peruki są.
W swoich wypowiedziach zaatakowała osoby, które komentowały jej sklep i jej produkty, ale głównym celem był Sylwester Wardęga, którego oskarżała o bycie policjantem czy prokuratorem.
Doszły mnie słuchy z twojego miasta, że jesteś niespełnionym panem policjantem. Czy startowałeś kiedyś na pana policjanta?
Nigdy.
A więc byłeś na prokuraturze.
Nie byłem na prokuraturze. Sam potrafię też znaleźć sobie dowody.
Dlaczego? Aha, znalazłeś dowody na mnie. A więc spotkamy się na prokuraturze, tak? I tobie właśnie, właśnie dzięki takim, takim zachowaniom prokuratorskim, jak robisz, i dochodzeniowskim, tacy ludzie jak ja tutaj nie będą. To ci gwarantuję.
Od początku można było wyczuć niechęć Laluny w stronę Wardęgi, czy to w sytuacji, jak nazywała go panem Wardęgą,
Panie Wardęgo, panie Wardęga, panie Wardęgo, czy...
No właśnie nie, ja, ja cię o nic nie ale poczekaj.
A nie pan Wardęga, panie Wardęgo.
Tania, ja ci powiem...
albo jak rzucała bezpodstawne oskarżenia, że złożył na nią wniosek do prokuratury,
Doszły mnie słuchu, słuchy z ludzi od Fejmu, że złożyłeś już yy, donos na prokuraturę na mnie.
Aha.
Czy to prawda?
Nieprawda, ja nic takie, z takich rzeczy nie robię. Ja po prostu nagrywam filmy w internecie.
Okej.
Natomiast nigdy na, na nikogo nie doniosłem i nigdy nie zrobiłem szpagatu, jeśli o to pytasz.
Dobrze, jeszcze jedna sprawa. Dobra, druga sprawa. A może, za, może możemy spróbować, może zrobisz ten szpagat jednak.
Jestem za słabo rozciągnięty.
Jeszcze mam jedno pytanie, bo ty mi tak zadajesz te pytania, ja ciebie zadam, bo ja tak naprawdę się zastanawiam, dlaczego ty mnie tak nie lubisz?
I właśnie dostałem od Fejmu informację na ucho, że nikt ci takiej informacji nie przekazał, że teraz wymyślasz bzdury.
Dobrze, okej.
czy jak specjalnie prowokowała, głaszcząc go po brodzie, wiedząc, że Sylwester Wardęga tego nie lubi.
Okay. Perukami z AliExpress. A więc specjalnie dla pana dzisiaj wybrałam. W ogóle chciałam cię pod brudce pogłaskać, bo wiem, że tego nie lubisz, nie?
A, nie wiesz mnie tylko w chuja, byczku.
Ale brody nie dotykaj, bardzo nie lubię tego.
Bo co?
No, słucham?
Bo co?
Bardzo nie lubię tego.
A to przepraszam, to przepraszam.
Dodatkowo Laluna została wywołana podczas trzeciego panelu konferencji, gdzie miała się skonfrontować z Xayoo oraz Nitro, którzy zrobili ciekawy happening.
Znalazłem taki nowy butik i kupiłem Marcinowi i sobie.
No i...
Jeszcze na promocji było, stary, czapka Gucci'ego tak tanio wyrwana.
Dokładnie tak.
Dwie sztuki w cenie jednej.
Jednak sama królowa życia nie miała w dalszym ciągu nic szczególnego do wniesienia w całej sprawie.
Bo ty ogólnie mówiłaś na Instastory, że nas będziesz tutaj y, niszczyć na tej konferencji.
Znaczy nie, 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 niszczyć nie, cię nie chciałam zniszczyć, wyjaśnić.
A koniec końców, jak Wardęga zadał pytania, to nie wyjaśniałaś.
Dokładnie, bo ty też chyba nie jesteś z policji, czy jesteś?
No nie, nie jestem z policji.
No więc jakie chcesz wyjaśnienia? Spotkamy się na prokuraturze, jeżeli złożysz donos i wtedy porozmawiamy.
No to widzisz, mówiłem ci, że to trochę takie bezcelowe jest.
Możliwe, że po konsultacji z adwokatem otrzymała tego typu wskazówki, aby unikać tematu.
Powiedział do mnie tak adwokat, słuchaj, ale pousuwaj te posty, a kim oni są, żeby oni tutaj ci mówili?
Tak powiedział ci adwokat, tak?
Tak, ale to ja nie jestem winna, ja czekam na wezwanie z prokuratury od ciebie.
Okej.
Dodatkowo trzeba przyznać, że w środowisku Fame M M A, gdzie najgorsza obelga to konfident czy sześćdziesiątka, kierowanie innych, żeby składali pozew do prokuratury, jest ciekawą tarczą przed tematem.
Kto czym jestem? Frajerem?
Jesteś ku...
Frajerem? To ty kurwo jesteś!
Dobra, słuchajcie. Słuchajcie.
Trzeba jednak pamiętać, że jest to internet i twórcy YouTube'owi zamiast iść do prokuratury wiedzą, że większe korzyści będą mieć z wyświetleń pod mocnym tematem, a ten niewątpliwie takim jest.
Mój materiał dopiero się pojawi. Ja na razie na live'ach oglądałem innych materiały i oglądałem, to doprecyzowuję.
Aha, masz zamiar, y, znaczy
W trakcie wypowiedzi Laluny dało się zauważyć, a dokładniej usłyszeć, że owa sytuacja, zarzuty i krytyka skierowane w jej kierunku jednak musiały ją dotknąć, bo w trakcie jej wypowiedzi można usłyszeć, jak ton głosu się nieraz załamuje.
nie dostaniesz żadnej odpowiedzi. Dlaczego? Ja nie jestem na prokuraturze, ja nie jestem na policji, tylko jestem w federacji, kurwa, Fame, po to, żeby się bić, a nikomu tłumaczyć. Spotkamy się na prokuraturze, jeżeli złożysz donos, ale ja mam komu się tłumaczyć, już powiedziałam, gdzie ja jestem, kurwa, w Fejmie, żeby się bić, czy na prokuraturze.
Było to spowodowane z pewnością ogromnym stresem, który próbowała w jakiś sposób zatuszować.
Że ktoś, kto z tobą nie współpracuje, bierze twoje zdjęcia, przerabia je, bo na przykład bierzesz zdjęcia celebrytek, przerabiasz je i udajesz, że noszą twoje peruki.
Ale ja nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie przerobiłam żadnego zdjęcia celebrytek. Jedyne, które przerobiłam, to są moje.
A Kylie Jenner?
Kylie Jenner, kurwa, jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu. Czy...
Laluna, co ty pierdolisz?
Bo ja...
Trzeba też przyznać, że na drugiej konferencji Laluna pokazała się na pewno z lepszej strony niż podczas pierwszej konferencji Cage'a z Gimperem czy face to face z Sheją. Możliwe, że gdyby od początku nie pokazywała tego typu zachowań, widzowie inaczej by ją odebrali i cała sprawa mogłaby nie nabrać aż tak dużego rozgłosu w internecie. Wiele spekulowało się, że Laluna może zostać wyrzucona z federacji, jednak otrzymaliśmy odpowiedź ze strony włodarzy.
Padły słowa, że ktoś, kto będzie robił takie dziwne, krzywe akcje, nigdy w federacji się nie pojawi.
E, I podtrzymuję to zdanie, jak najbardziej federacja e, jakby usunie Lalunę, jeśli Okaże się, że owe dowody są prawdziwe. Na obecną chwilę no jest to po prostu opinia na opinię, opinia kontra opinia.
Dziękuję bardzo.
Stanowisko federacji nie powinno nikogo dziwić, bo jest to biznes, a w nim najważniejsze jest to, aby kasa się zgadzała. Jednak użytkownicy Wykopa znaleźli pewną ciekawą zależność, jakoby Laluna była w Fame M M A przez znajomości. Jednak jak się możemy dowiedzieć z wywiadów, prawdopodobnie sama opuści szeregi Fame M M A.
Ja mam pieniążki, ja zarabiam. Ja podpisałam kontrakt na jedną walkę po to, żeby się sprawdzić w stylu sportowym i myślę, że na dzień dzisiejszy to nie jest świat dla mnie. Ale ja nie, nie, nie dam już tego widzom za to, że mnie tak zhejtowali. Chcieliście zabawy, chcieliście to, chcieliście tamto. Wchodząc do Fejmu powiedziałam, że fajnie by było i fajnie było zdobyć pas i idę po pas. Wchodząc do Fejmu, tak powiedziałam. Nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale raczej wycofuję te słowa.
Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał Cię zaciekawił, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału, aby nie pominąć newsków ze świata internetu i nie tylko. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!
No myślę, że tak, skoro nic więcej nie wyciągniemy, więc...
O widzisz, ludzie chcą, żebym siedziała, tak? A! <laughs> I co? Jednak mnie lubią.
Laluna, co ty pierdolisz?
Bo ja...